Nowicki. Spędza się Jan Nowicki, ale zeszli się dobrze w obronie Sopocianie. Andrzejewski z Urbanem. Gurmastalerz do Andrzejewskiego, ten za trzy punkty tworzyło pozycję do rzutu Niemcowi, ale ten nie trafia z pół dystansu. A rozpędza się Andrzejewski. Jakub Andrzejewski, Samiec. Przy piłce Andrzejewski. I znów rozpędza się Jakub Andrzejewski. Szczepański, handoff z Andrzejewskim. Andrzejewski z ponad siedmiu metrów za... Do Andrzejewskiego. Jakub Andrzejewski gra z Adamcem. I Zobaczmy, Andrzejewski przechwytuje piłkę. Jakub Andrzejewski! Wysoko w górę. Nie pozwolił na to podanie. Andrzejewski. Jakub Andrzejewski. Pod kosz. Andrzejewski. Czeka na ruch swoich kolegów. Andrzejewski z kosz. Zagapili się Poznaniacy, ale nie trafił pod samego kosza Kowalczyk. I zobaczmy, rozpędza się Jakub. Trafił się Kubiak, zabrał mu piłkę Andrzejewski. Jakub Andrzejewski, indywidualna akcja. Pierwszy te... To zbierze, ależ tam walka Kubiaka. Zabrał mu piłkę Metekici. Andrzejewski pod kosz. I dwa punkty. A teraz podwajany przy linii bocznej jest Andrzejewski. Jakub Andrzejewski, akcja nieskuteczna. Kowalski wybił mu piłkę z kozła Andrzejewski. No i ponownie spójrzmy, Jakub Andrzejewski!